Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie, kochani. Ja zapraszam znaki wodne na czytanie od dnia 14 lutego 2022. Kochani, zaczynamy od rybek, kończymy na skorpionie. Będę oczywiście wyciągała z kart jak najwięcej informacji. Będę się kierowała jeszcze układem gwiazd, jaki macie. I co? I mam nadzieję, że coś tam Wam wywróżę. I te pozytywne rzeczy. Kochani, musimy to powiedzieć to wszyscy razem, to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, ale mam nadzieję, że jeżeli z Wami nie, to osoby, które w Waszym otoczeniu są, to też na nie musicie zwracać uwagę, bo karty mogą pokazywać też takie osoby, na przykład jak nie macie żadnej kobiety, to na przykład przyjdzie jakaś mama, czy ciocia, czy ktokolwiek, co się też wydarzy, dlatego miejcie też to na uwadze. Ja zaczynam czytanie, zapraszam rybki. Karty są już potasowane i poproszone o Waszą energię. Ja je jeszcze raz przytasuję. Ryby od 14 lutego 2022. I jeszcze raz, nie wiem do kiedy będzie to czytanie, bo to jest, kochani, wiecie co, energia. Niektóre mogą się zadziać od razu, a niektóre sytuacje później, a Wy będziecie mieć już coś nie coś, jakąś wskazówkę dla Was. Rybki, co tam u Was? I teraz tak, dla niektórych jakaś urzędniczka, osoba z banku będzie dzwoniła do Was, tak? Jakaś osoba, która Wam w jakimś sensie też i pomogła, jakąś, mikrofon mam, jakąś pomoc, czy tam coś z biurowych rzeczy będzie u Was miało miejsce. I tutaj jakieś sprawy też, które nie były zakończone z przyszłością, no mogą się powrócić. O, tak mogę powiedzieć. Na pewno powróci do Was kobieta, która na przykład miesiąc czy dwa miesiące, na przykład rok czasu do Was się nie odzywała, nagle się też i odezwie. Jakaś kobieta odbierze jakiś telefon i ten telefon no, będzie dla niej taki bardzo no, cios w serducho, taki będzie, powiem szczerze, coś będzie takie dla niej no, bolesne, ale ona jest dobra, czyli Wy, co niektóre osoby, będziecie mieć kobietę, która Wam też pomoże, ale to Wy wszystko przeanalizujecie, wszystko weźmiecie też i na logikę, wszystkie sytuacje połączycie i powiem Wam szczerze, że to Wam wyjdzie na dobre. Karty pokazują tutaj, że odkryjecie jakieś tajemnice, ale nie podejmować też żadnych działań przez telefon. A dlaczego? Bo przez telefon tutaj ktoś się od Was też, rybki, może odciąć. Dlatego Miejcie to na uwadze, tak? Jeżeli będziecie chcieli coś komuś powiedzieć lub coś zrobić nagle, zadzwonicie z pretensjami, ta osoba się od Was odwróci. Na pewno co niektóre rybki możecie znaleźć coś w szafie, w szufladzie, w takim miejscach mogliście coś schować i o tym nie wiedzieliście. Teraz będzie możliwość tego znalezienia lub coś innego. Inne rzeczy możecie, kochani, odnaleźć. Karty pokazują tutaj, i to jest dla niektórych, będziecie mieć zabiegi, które, kochani, wykona je pani doktor. To jest raz. Druga rzecz jest taka, będą powracały sytuacje i sprawy zdrowotne, no to tutaj coś będzie się odnawiać, dlatego możliwe wizyta też będzie u pani doktor. Jeżeli mam mówić, jest mężczyzna, który był nie do końca po prostu uczciwy, on odejdzie, jakaś kobieta po prostu odetnie się od niego. Karty pokazują tutaj spotkanie. Spotkanie i tutaj to spotkanie, powiem szczerze, możliwe, że się coś narodzi, coś wspaniałego, to jest raz. No czyli co? No miłość dla niektórych rybek. Dla niektórych mogę powiedzieć rozmowa, komunikacja dwóch osób. Jeżeli taką będziecie mieć, uważajcie, bo tu mogą iść ostre emocje. Tu możecie no wykrzyczeć sobie, no, wykrzyczeć, ale jakaś kłótnia taka będzie miała miejsce. I teraz tak, możliwe, że to będzie w ciągu 5 dni do 5 godzin taka sytuacja u Was się zadzieje. Patrzcie na zegarek, możliwe, że ktoś wstaje o 5 rano. Jeżeli tak, to możliwe, że to dotyczy też tą właśnie osobę. Karty pokazują tutaj, żebyście zwracali uwagę i tak jak i tu, i tu pokazują, zwracajcie uwagę na osobę, z osobami, z którymi rozmawiacie, lub oni muszą uważać na was, bo tutaj ktoś po prostu kłamie w żywe oczy, czyli rozmawiasz, tak? I w ciągu tam jakiegoś tam dialogu ta osoba znów powtarza się, ale już inną wersję daje, więc jeżeli taka osoba będzie, no to wiecie, jaka to jest osoba, osoba słodko pierdząca, dlatego ja bym uważała na nią i jej bym dużo nie mówiła. Karty pokazują tutaj, że u jakiejś kobiety albo będzie jakieś spotkanie, albo się narodziło jakieś spotkanie, jakaś miłość i jest jakiś mężczyzna. Ten mężczyzna możliwe, że no ci jakoś tam, wiesz, no pięknie mówi, ale jest jakaś osoba, która możliwe, że twój partner, jakaś osoba, która no rękoczyny daje, czyli możliwe, że jedna ze stron jest bita. No na pewno nie kobieta nie bije, tak? Rzadko jest tak, ale to jest wzięte tutaj, że kobieta jest bita przez partnera. Możliwe, że taka sytuacja będzie miała miejsce. O, żeś ty, mój piękny.
No. Jakiś wyjazd się pokazuje, jakaś wycieczka, to jest raz. Druga rzecz jest taka, odszedł jakiś mężczyzna, mężczyzna, który jest kierowcą, możliwe, że to jest mężczyzna też i taki urzędnik państwowy, taki, że dla niego praca, władza jest na pierwszym miejscu, jest to osoba surowa. Jeżeli mam mówić, to ta osoba odejdzie. To jest raz. Czyli ktoś odkryje jakąś tajemnicę. Następnie mogę powiedzieć, że jest mężczyzna, który do Was możliwe, że powróci. To jest mężczyzna, który lubi bara, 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 ryki, tyki, tak. Taka osoba w Waszym życiu będzie. Jeżeli jest, to musicie zwracać uwagę, bo jest to osoba na tle seksualnym, no ostra, tak? Czyli by chciała tylko, żeby rozmawiać na temat seksu lub takich, a pokaż to, a pokaż tamto, bym uważała, bo jest to osoba, która ma karmę taką, że ma nie do przerobienia, dlatego serca nie wchodzimy w to. Karty pokazują tutaj, że będzie mężczyzna i kobieta, będziecie rozmawiać. Możliwe, że jakiś mężczyzna będzie potrzebował jakiejś porady kobiety lub pomocy, no to tutaj ona zostanie udzielona, tylko ta kobieta na początku będzie musiała się też i nagadać. Karty pokazują tu też, jeżeli chodzi o pracę, i teraz muszę powiedzieć, jako szef, to jest szef, który jest dobry, tam jakoś wam daje no, wypłaty, wszystko, ale jest bardzo wymagający. Jeżeli mam powiedzieć to w negatywie, to uważajcie w pracy, bo jest jakaś osoba, która podpierdziela was do właścicielki, do kierowniczki. I tutaj, no powiem szczerze, trafi kosa na kamień, czyli mężczyzna i kobieta, no będzie ostro, ale powiem szczerze, jest tutaj, że kobieta wygra, czyli no jakaś kobieta, na przykład szefowa, będzie miała no plusik, a ten mężczyzna będzie miał negatywny skutek. O, żeś ty, mój piękny. Dobra, kochani, jest tutaj oszustwo, to jest raz, pokazane jest oszustwo i to oszustwo jest mężczyzna wobec kobiety, tak? Możliwe, że tutaj jest jakieś małżeństwo, gdzie kobieta ma czakrę serca zablokowaną, dla tej kobiety, ta kobieta myśli tylko logicznie, nie pokazuje jakichś żadnych uczuć. Jest tutaj mężczyzna, który no, ma kasę, jest to mężczyzna, który jest nie do końca uczciwy, jest to mężczyzna, który zrobi jakieś plotki. Możliwe, że przez plotki będą jakieś też nieporozumienia, coś się ktoś dowie o coś. Jeżeli mam mówić, uważajcie, jeżeli będziecie mieli kupywać jakieś auto czy cokolwiek, jest tutaj pokazane, że auto, sprawdźcie papiery, jest coś nielegalnego, tak? Możliwe, że ktoś coś mógł, no nie wiem, auto może być zepsute, nie da się do jeżdżenia z takich rzeczy. Ja bym uważała, bo jest pokazane Lipka. Z drugiej strony muszę powiedzieć, jest jakiś mężczyzna, który ma trudności z nogami, jest mu ciężko, możliwe, że nogi puchną. Tutaj powiem szczerze, idzie to jeszcze bardziej głębiej, czyli dla niektórych będzie to związane z nogami, ale też i z dłonią. Tutaj możliwe, że układ krążenia, możliwe, że jakieś zatory będą miały miejsce i tutaj z tą osobą będzie też spotkanie lub jakaś kłótnia, takie jajko mądrzejsze od kury. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, która ma brak wartości siebie, dlatego możecie czuć się, że jesteście, na przykład macie problem na przykład z urodą, możecie nie akceptować siebie, to jest raz, możecie trzymać się kurczowo jednej rzeczy, a nie idziecie dalej, nie spełniacie się. A dlaczego? Bo macie brak wiary w siebie lub ta osoba, z którą jesteście, która wam coś dyktuje, która coś wam mówi, nie dacie rady, nie nadajecie się. To tak wcale nie jest. Macie duże możliwości, duży potencjał, idźcie, róbcie, twórzcie. Macie duże, kochani, możliwości. Karty pokazują tutaj wiadomość, wiadomość od syna, wiadomość od brata. Przyjdzie w ciągu 2 dni, ktoś coś się, kochani, dowie. Jest, powiem szczerze tak, teraz tak, będziecie stać lub będziecie stali za kimś, ktoś będzie albo o was też i plotkował, albo będzie coś gadał, tak? Wy macie stać i nie działać, nie obserwujcie ani nic, po prostu jak to ja mówię, jajko mądrzejsze od kury, bądźcie mądrzejsi i milczenie jest złotem i taka jest prawda i tym się, kochani, kierować. I to by było na tyle, rybki. Ja Wam ślicznie dziękuję i zapraszam raczki. Rak, osoby spod znaku raka. O 14 lutego 2022 raczki. Co u raków będzie raki. Karty pokazują tutaj, że możliwość zarobienia pieniędzy jakieś będzie. Możliwe, że coś będzie na lewo, ale warto, bo ładne pieniążki można zarobić. Jeżeli mam mówić, możliwe, że ktoś Was będzie chciał wykorzystać i będziecie mieć też i stratę pieniędzy, dlatego miejcie to też na taką świadomość. I tutaj, jeżeli ktokolwiek Wam coś będzie kazał podpisywać, to lepiej nie podpisujcie, zróbcie na czarno, będziecie mieć lepszą kasę i tam wiecie, inne możliwości, ale jeżeli ktoś coś Wam u Was robi, remontuje czy cokolwiek, spiszcie umowę, bo to jest osoba, która zagra nieuczciwie.
O, żeś ty, mój piękny. No to dobra, jedziemy. Raczki, co niektóre raczki, bara, bara, riki, tiki, idzie ostro. Na waszej drodze spotkacie mężczyznę lub kobietę, panowie. To będzie osoba, która zadziała. I to przy diabełku to będzie ostro, czyli będzie siat płaski, wiecie, o co chodzi, nie? Z takich rzeczy. Jest to osoba, która robi eksperymenty, jest to osoba, która też pożąda osoby, której jesteście w związkach. Możliwe, że będzie to osoba baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Jest to osoba, która na początku się zakochuje, w ciągu roku jest i potem się od Was odcina. Dlatego miejcie to na sytuacji, dlatego że ta osoba pojawia się i znika. Jest to osoba, która ma nagle blokadę, którą no nie będziecie mieć potem kontaktu. To jest raz. Druga rzecz jest taka, macie też i szczęście, radość. Dlaczego? Dlatego, że są tutaj dwie karty, które pokazują dla niektórych szczęśliwą rodzinę. Szczęśliwa rodzina, która jest, możliwe, będziecie mieć jakieś problemy z dzieckiem, możliwe, że jakaś wasza koleżanka będzie przychodziła, nauczała lub naucza, to ona już od razu wam powiem, ona się potem do pół roku powinna się ulotnić, czyli będzie mało przychodzić, możliwe, że to będzie też i wcześniej. To jest raz. Druga rzecz jest taka, możliwe, że ktoś będzie miał z tą osobą też, jeżeli chodzi o bara, bara, ryki, tyki, do spotkania w centrum miasta, gdzieś z takich rzeczy, tam możecie się serca spotkać. Jeżeli mam mówić, jest jakieś małżeństwo, które jest w niebezpieczeństwie, a dlaczego? Na waszej drodze stanie osoba, która będzie chciała to, co Bóg złączył, niech nikt nie rozdziela, tak powiem, nie powiem jak to, a tutaj jest ta osoba, dlatego ja bym była na takiej czujce, dlatego że no, będzie tutaj dużo grać w emocjach, a wy raki na początku idziecie do przodu, a potem się cofacie. Dlatego jeżeli macie iść, to idźcie cały czas do przodu, nie cofajcie się, tak? Trzymajcie się kurczowo swego. Pamiętajcie, to co piękne nie zawsze jest wspaniałe. Karty pokazują tutaj, że ktoś ma trudności, możliwe, że ktoś nie płaci na dziecko. Jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, no to kochani, tutaj jest osoba, która zrobi coś negatywnego, coś możliwe takiego, to będą i podsłuchy, to będą i nagrania, to będą jakieś zdjęcia, ktoś będzie kombinował, żeby komuś też nie zapłacił, jeżeli chodzi o dziecko. Karty pokazują tutaj i teraz kobiety, uważajcie, możliwe, że Bo tutaj jest złodziej pokazany. Jest to osoba, która będzie ładnie mówiła, dlatego raczki, uważajcie od dnia jutrzejszego na złodzieja. Złodziej, który nawet to jest złodziej czasu, tak? Osoba, która dużo ładnie mówi, osoba, która będzie Wam w jakimś sensie tam pomagała, ale nie do końca będzie ok, dlatego będzie, no jak to mam powiedzieć, przy kasie oszustwo i jeszcze tutaj jest w tej karcie też pokazane oszustwo, dlatego uważajcie, możliwe, że to będzie związane trzy osoby, czyli trzy osoby takie same, tak? Są to osoby możliwe, że urodzone też i z czerwca, możliwe, że są to osoby, które, jak to mam powiedzieć, z czerwca, ale chodzą kanałami, tak? Są to osoby, które non-stop zmieniają też i partnerkę. Karty pokazują tutaj, że jest tyran w domu i tutaj jest przemoc. Jakaś kobieta ma spojrzeć w górę. Możliwe, że czegoś szukacie, będzie gdzieś u góry z takich rzeczy. Pójść w górę, dowiesz się prawdę, tak? Na takiej zasadzie. Słuchaj, przejrzyj wszystkie, na przykład co jest, a tam mam tylko karton, to tam może coś serduszka być. Karty pokazują tutaj, jest jakiś mężczyzna, który będzie startował do kobiety, kobieta, która jest w związku, jest to kobieta, która jest dobra i tutaj jest to kobieta, która ma duże piersi. <clears throat> Karty pokazują, że on do tej kobiety będzie startował, ale tutaj będzie coś tak, będą działania bardzo szybkie. Powiem szczerze, jest to kobieta, która serce ma z kamienia, ona się tak nie da, więc plusik dla niej. Teraz tak, jest jakaś kobieta, która ma partnera lub będzie twój partner, lub będzie jakaś osoba, która ma trudności z papierami w pracy. To są problemy związane przez osoby z jego otoczenia. Możliwe, że jakieś takie lenistwo miał, ale tutaj są osoby, które muszą nadrobić lub nadrobić jakieś straty, coś z takich rzeczy. Możliwe, że też będzie ktoś przenoszony, tak? Z jednego miejsca na drugie miejsce, z takich rzeczy. Tu karty pokazują no, pozytyw, tak? Czyli wszystko się, kochani, ułoży. Jeszcze tutaj tylko dopytam. Podczas jakiejś imprezy, spotkania rodzinnego czy cokolwiek, zwracajcie uwagę, nikogo nie wpuszczajcie do łazienek, dlatego że tam możliwe, że ktoś trzyma kosmetyki, jakieś cenne, drogie perfumy, będą ginąć, to jest raz. Druga rzecz jest taka, plotki będą i to ostre plotki będą związane jak jakiemuś młodej osobie, to może być też i kobieta, ale tutaj jak komuś coś powiecie, no to wszyscy się dowiedzą, dlatego Nie mówić. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta będzie miała ostry ból. Ten ból będzie związany z nogami, z jakąś albo blokada będzie taka, tak? Ale tutaj będzie związana, kochani, z nogami. Możliwe, że jest to osoba, która też pracuje, wchodzi góra w dół, góra w dół, z takich rzeczy, ma ciężką pracę. Tu taka osoba <laughs> będzie miała problem i ostry też i ból, ale jakiś ostry ból kobieta będzie miała, ale to możliwe, że nie wiem, to mi się zawsze pokazuje na ból jamy ustnej, zębów, ale chociaż tutaj zębów nie mam, ale jest pokazany ból, dlatego ja bym was, no bym was ostrzegała, o, tak powiem. Dobra, raczki, ja wam ślicznie dziękuję i zapraszam skorpionów. Ajajaj. Skorpion, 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 skorpion. Co u skorpionów? Skorpiony, wy, teraz tak, jakaś kobieta będzie miała zabieg, to jest raz. Drugie, co mogę powiedzieć, jest jakiś mężczyzna, który ma fantazję, możesz dużo rozmyślać, możesz dużo też i marzyć, ale wokół ciebie jest osoba, której się tam spowiadasz, to jest osoba, która ci źle życzy, przez którą będziesz miał problemy. Karty pokazują tutaj, że o, żeś ty mój. Karty pokazują tutaj, że w pracy możecie mieć oszusta, osoba, która wam możliwe nie wypłaci pieniędzy, to jest raz. Druga rzecz jest taka, co niektóre skorpiony będziecie musieli bronić waszego majątków, czyli waszej wypłaty, czy czegokolwiek, bo ktoś wam będzie chciał zabrać coś, zabrać, żebyście mieli mniej, coś z takich rzeczy. Dlatego już tutaj mi pokazuje się. Zwróćcie uwagę na osoby, które mieszkają pod piątką, pod szóstką lub siódemką. Możliwe, że tutaj jest ktoś, to jest trzynastki, jedenastki, kochani, i dwunastka. Te numery mi się, kochani, pokazują. Zwróćcie uwagę, możliwe, że to są też i godziny, dlatego miejcie to też na uwadze. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, kobieta nie tylko księgowa, ale to jest osoba, której mówicie dużo, zwierzacie się i to wszystko. Jest to osoba, która dalej przekazuje i to jest do kobiet. Kobiety, wy nie możecie słuchać żadnych kobiet, dlatego że tutaj jest kobieta, która przekazuje wszystko dalej. Możliwe, że na tym też i zarabia. Możliwe, że jest to, powiecie, ale ona jest bogata, no to jeżeli jest bogata, ona przez to, że jest bogata, no wokół niej może mieć też i dużo przyjaciół. Karty pokazują tutaj, że jest to osoba, która może nie mieć zębów, może mieć aparat na zęby lub coś też i ze ścieżką. Możliwe, że jest to też osoba, gdzie jej mąż Możliwe dużo pije, tak? Na takiej zasadzie ma jakieś też i nawyki. Na taką osobę musicie uważać. No i tak, skorpiony, macie tutaj do czynienia z osobą, która ma ogromny dar. Jest to osoba pokazana jako, kochani, albo wróżbitka, albo jakaś tarocistka. Jest tu osoba, która ma ogromny dar. Jeżeli taką osobę macie, to powiem Wam szczerze, warto z nią porozmawiać czy cokolwiek, bo tutaj jest, że ktoś odkryje jakąś też i tajemnicę. Karty pokazują tutaj, że na Waszej drodze będziecie mieć do czynienia z kobietą. Kobieta, która prowadzi rolę, jest rolnikiem, lub jest to osoba, która ma wizję takie urojenia, możliwe, że nie umie się wysłowić, z takich rzeczy. Tu karty pokazują, że będzie konflikt i albo rywalizacja też i z nią. I karty pokazują tutaj, że są niektóre skorpiony, które lubią chodzić na zwolnienia lekarskie, lubią też mieć romanse, kochani, i się tak zastanawiam, i co teraz, czy ktoś mnie kocha, czy ktoś mnie nie kocha. Kochani, u Was jest pokazana, że jest jakaś kobieta, która pokazuje się jako cicho, nikomu nic nie mów, czyli jest to kobieta też jako, można powiedzieć, romansik może być. Karty pokazują tutaj, że jakiś mężczyzna, jest to mężczyzna, który jest możliwe, że jesteś szefem, możliwe, że masz jakiś szef, nie tylko osoba urodzona, możliwe, że 17. Tu karty pokazują, że możesz mieć dodatkowe jakieś pieniądze, 17 lub 8, dodatkowe jakieś pieniądze lub możesz mieć jakieś straty wobec straty przez jakąś kobietę. O, na takiej zasadzie, tak? Tu musisz się odwrócić rolę, albo jakaś kobieta zrobi też coś dla swojej korzyści. Karty pokazują tutaj, że do 3 miesięcy jest jakaś osoba, która się wybierze gdzieś, kochani, i jest to mężczyzna, który wszędzie jeździ, możliwe, że mieszka też niedaleko gdzieś was. Tu jest pokazane, że jest jakieś spotkanie też z jakąś kobietą i dla kobiet mogę powiedzieć, że jakiś mężczyzna do was do 3 miesięcy odezwie się. Będziecie mieć też i spotkanie. Karty pokazują tutaj, mężczyzna jest starszy, kobieta młodsza. Tutaj jest, że jest jakiś mężczyzna, który nie może sobie poradzić, z tym, że jest niekochany. Coś z takich rzeczy to jest głupota, bo tu karty pokazują, że to tylko siedzi w twojej głowie. Teraz tak, Kochani, zwracajcie uwagę na paluszki, jak piszecie, do kogo co piszecie, to jest raz. Zwracajcie uwagę na osoby, które do Was przyjdą i będą miały coś z rękami, z paluszkami, dlatego że tu będzie to osoba, która będzie, przez nią Wy możecie niszczyć też i swój własny, kochani, dom. Karty pokazują tutaj pobyt w serduszka, pobyt w szpitalu lub na jakimś oddziale. Ktoś będzie gdzieś tam, gdzie by nie chciał być. O, i to by było na tyle chyba. Aha, jeszcze jedno. Tutaj tak, ostre konflikty, to jest raz. Dziś w pracy będziecie lecieć, Boże, będziecie, to zwracajcie uwagę, bo jest tak, albo będzie jakiś przypływ gotówki, albo będzie coś takiego, że tego dnia możecie też stracić bardzo dużą ilość pieniędzy. To jest tak, jak tu pokazane, dlatego ja bym była ostrożna. I teraz tak, w połączeniu jeszcze z tą tu, jakaś kobieta możliwe jest osobą, która jest niezaradna albo nie chce jej się pracować, coś z takich rzeczy. Masz lenia, możliwe, że chodzisz na jakieś zwolnienie. Tu karty pokazują, że będziesz musiała bronić też swojego stanowiska na takiej zasadzie. O, i to by było na tyle, serduszka. Moi drodzy, ja Wam życzę tego, życzę Wam dużo zdrówka, to jest dla mnie podstawa, potem szczęścia i miłości i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy życzycie sobie, ja Wam życzę z całego serca. Ja dziękuję za dzisiaj ślicznie i co? I zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam serdecznie.